Fajnie.
Pozdrawiam ciebie, twoją babcię, Gimpera, DPS. Oddaj włosy na jakąś fundację na peruki dla ludzi z rakiem, więcej niż.
Jest 6000 osób. Łącznie 4000 zł. Tak, Równik, oczywiście, możesz dać suba. Nie pogniewam się.
A mała gra.
Zobaczmy piosenki, którzy nam dotatorzy wysłali. Nuta LOL od Ceglaka. Zapomniałem o nucie LOL. Cała prawda o mnie? Jeszcze X Kumil wysłał. Co jest? Cała prawda o mnie? Obejrzę to potem. Albo obejrzymy to na streamie. Oj. Okej. Obejrzymy to na streamie, ciekawi mnie co tam będzie. Czemu to 50 ma, to ma 50 tysięcy?
Pozdrawiam hajsowników.
Czy dobrze widać? Dobrze widać. To będzie okropne. Dobra, moi drodzy, wyciszamy na moment piosenkę.
Tak jak mówiłam, obecnie ten świat.
No widzisz, babciu, i przez to, że szukałem, mam 4000 złotych. Kto wyszedł na swoim? <laughs>
Pozdrawiamy YouTube i live'a.
Dobra, gdzie to jest? Moi drodzy, przechwytywanie monitora. Muszę przegłośnić na max. Dajcie mi odetchnąć, to obejrzę ten filmik. Dobra, a zaktualizuję potem. Szetaj. Dobra. Oglądamy. Nie, to nie to.
Tnij i umieraj, tnij i umieraj, tnij i umieraj, U M I E E E R A J.
Chwila, to nie ten filmik. Hop.
I Z A P I E R D O L babcie buźka mrugająca okiem, aha i pozdrawiam Chojecką, gdzie moje 100 milionów.
Ej, ja przegrałem grę w ogóle. Bo się nie ruszałem. Wysrane w sumie. Gdzie to jest? Jest ten filmik! Mam skopiowane pod Ctrl V. Nie ma problemu. Nie. Chwila, chwila. Co się tu dzieje? O może. Pozdrawiamy panią babcię Kamruza. Gdzie jest ten filmik? Nie mogę go znaleźć do jasnej cholery.
Pozdrawiamy panią babcię Kamruza.
Sekunda, <laughs> ludzie, sekunda. Cała prawda o mnie. Dobra, mam. Odpalam. Moi drodzy, przechwytywanie monitora. Od razu odpalę, żeby widzieć komentarze. 720 HD.
Dobra, na razie starczy.
Pewien streamer. Nie no, na razie starszy. Chcieli na maksa, babciu. Nie oszczędzaj się. A mianowicie Kamruz.
No jak no?
Ścinaj.
No nie, jak ci obetnę? No starczy ci chyba.
Ścinaj.
Jeszcze krócej?
Tak, na maksa.
No, jak na maksa?
Babciu, ścinaj. Miał zakład, w którym...
A przecież na łyso ci nie obetnę.
Ścinaj. Miał się zgodzić na łyso.
Niby głupie.
I tak pójdę do fryzjera, żeby to dokończył. Ścinaj ile wlezie, babciu. Dostał za to 1800 zł od jednego widza. Aż 2515, 4000 <clears throat> od wszystkich wpłacających. A ja jako chyba jeden z oglądających odkryłem prawdę. Kamruz tak naprawdę i tak chciał się ściąć na łyso. Nic, oglądam filmik, który jakiś koleś zrobił. Ale mógł jeszcze na tym zarobić i zrobić show z tego. O nie, oni wiedzą! I to zrobił. Napije się wina, może nic nie zauważy. Dobra, nie widzieć. Naprawdę nie chcę tego widzieć. Oj. Zrobicie miejsce? A teraz będzie udało, że Maraka i to będzie jego cel dotacji. To dobry pomysł. Wykonane przez Kumila przy współpracy z tagiem, który nigdy nie wiedział. Czyja nowa dotacja? Pani babciu! Ja mam zacytować? Pani babciu, proszę mu upierdolić ten głupi łeb.
Pani babciu, proszę mu upierdolić ten głupi łeb.
Nie miałem innego alkoholu, wybaczcie mi, że wino. Naprawdę, ja chciałem się napić wódki. Ale nie było, babcia wszystko wypiła. Babcia wypiła mi całą wódkę.
Wariat.
To nie moja wina.
Ty jesteś normalny?
Babciu, ale to twoja wina, że mi wypiłaś całą wódkę. Zostawiłaś mi tylko wino. Jak się chcesz wytłumaczyć przed widzami?
No jaką łódką? Co ty chrzanisz?
Teraz się tłumaczę.
No co ty gadasz za głupoty?
Cały internet już wie.
Nie wiem. Obcinaj. Nie, widzowie muszą teraz to zobaczyć. Specjalnie po to przyszło 7000 osób. Już.
Ty jesteś, wiesz co,
Jestem.
Sprzedaj włos na perukę, to dostaniesz.
nienormalny ty jesteś.
Wychodziłem w różowej koszulce na miasto. Nie przeszkadza mi to.
Do półka?
Do całości.
No jak się
Nie chcę tego, babciu. Ja tego nie chcę.
Ty, ale ja tak nie mogę ci obciąć, bo te włosy będą fruwały na wszystkie strony, bo suche są, no trzeba zmoczyć głowę.
Posprzątam. To mi zmocz.
No.
No, obietnica to obietnica, babciu. Trzeba dotrzymać.
No tak, to ile mam ci jeszcze obciąć?
Ile wlezie.
Nie no, trzeba na mokro. Tak.
To mi zamocz włosy. Co to za nowy streamer i ma już 7K oglądających. Nie wiem, jak będę wyglądać. Ale mnie uczyli od młodu, żeby obietnic dotrzymywać. Kuźwa, ktoś mi wpłacił 1000 złotych. Obiecał. To mi zmocz! Babcia mi zamoczy, spokojnie.
Ah, get behind me.
Nie! Nie, nie ogolę brwi. Nieważne za jakie pieniądze. I rzęsów też nie. Możecie mi wpłacać, ale ja nie ogolę brwi.
Kamruz, rzucam kolejne wycięki GOL i SZ brwi i rzęsy, idziesz na to, KK.
Świetne podejście w ogóle, tak by the way. Ciekawe, czy babcię słychać. No im, serio, tylko im.
Get back, you scurvy dogs! Push forward.
Słyszycie w ogóle, co babcia tam mówi? Mnie ciekawi. Maszynką będzie szybciej. Babciu, masz maszynkę? Widzowie mówią, że maszynką będzie szybciej.
Gdzie nie ma maszynki?
Babcia nie ma maszynki, więc będę musiał to golić u fryzjera. Cześć Solu, co w ogóle u ciebie, stary, kiedy pijemy? W sumie zapomniałem pić. Ostatni kieliszek? Really?
Z spryskiwaczem do roślin. Czyli chcesz mi powiedzieć, że jestem warzywem, tak?
Tak, porem.
Pora na strzyżenie.
Ale ty masz zagrywki jak timer o północy.
Co się tu odwala? Ile? Muszę policzyć, w końcu muszę użyć głowy, żeby matematyka. 2, będę mieć 5 many, to mi stanie do 6, nie będę kurzyć. Dobra. W takim razie... To jest dobry pomysł. Moi drodzy, pójdziemy po prostu w wymianę. Bo używając Hellfire'a odpalę Nerubianek i w ogóle go dobiję. Chciałem się napić wina. Chwila, może zdążę poleć. Czy widzieliście kiedyś stream, w którym równocześnie babcia komuś obcinała włosy i osoba ta grała w Hearthstone'a, gadała z widzami i równocześnie piła wino? Zapraszam na moje przyszłe streamy. O Boże, Shadow Naxxramas. Hehehe. Czemu moja babcia mnie gaśnicą? Tryska. Widzowie się pytają, czemu mnie babciu gaśnicą pryskasz.
No nocy byś się nie zapalił.
Okej. Trochę się podjarałem,
No właśnie.
nie będę ukrywać. Boom.
No, pozympolone masz jak czub.
Szampańskie. Jaką fryzurę robisz? Na dresa. Szampańska zabawa. Werkel ci każe przekazać, że mam spoko babcię. Babciu. Jak się z tym czujesz?
No bardzo dobrze.
Shadow Ball zostawić? Zostawię.
Zobaczysz, jak fajnie jest mieć krótkie włosy.
No i podziękuj, że dzięki widzom to ty będziesz miał spełnić moje marzenie. Że wreszcie będzie normalnie.
Widzowie to wszystko słyszą, nie muszę przekazywać.
Tak?
Tak, mikrofon jest bardzo czuły.
No, takie pół roku namawiałam, żeby włosy ściął.
Przez pół roku nie będzie odcinków z kamerką. Jak się z tym czujecie, drodzy widzowie? Nie czuję się na siłę, żeby rzucać na Rubiana.
Co?
Nic nie sam do siebie. Odnośnie gry.
For the crusade!
W krótkich ci lepiej, dzięki. I tak mi wierzę. Mogę teraz użyć Shadow Boltu na nikim tak naprawdę. Myślę, że chyba dobiorę kartę, bo nie mam co robić. Na Rubiana nie ma sensu rzucać. O, był sens. A to jest Hunter, o mój Boże, tak bardzo źle. Ale mamy przesrane, moi drodzy. Mamy niesamowicie przesrane. Kurwa. Tą arenę przegramy. Włosy może stracę, ale arenę przegramy. To jest najgorsze.
Jutro ci wyrówna, bo...
Nie boję się stracić kartę. Nie w tej sytuacji. Najlepszy Soulfire ever. Dobrze, pani babci, trzeba było mu nocy...
Co?
Komentarz od widza. I dobrze, pani babci, trzeba było mu w nocy włosy opierdolić.
No chciałam to zrobić.
Dzięki. Cześć, ZSG. Kopelat w ogóle. Kiedy my się ostatnio widzieliśmy na PGA? O mój Boże, Delishot. Teraz wyglądasz jak mangozjew. Dzięki. Teraz jak wyglądam jak osoba, która przegrywa arenę przeciwko Hunterowi. Nie miałem szans tego wygrać. Podaje mi się. Krótko wyglądam, Kamruz. Dziękuję.
Pokaż się.
Cieszę się, babciu. Nie wywróć się ze śmiechu.
Oż ty człowieku. O, kot się śmiejesz.
Moi drodzy, jestem pierwszy... W ogóle mój stream jest numer 2 na całym Twitchu i numer 1 w całym Hearthstone. Jak się z tym czujecie? Tak, to jest dzień, który zapamiętamy do końca życia.
Gul'dan versus Valir.
No jak masz, powiedz, że odmieniłeś zdanie i może być taka fryzura. Powiedz mi, że nie musi być na łyso.
No gdzie na łyso, co ty? Nienormalny jesteś?
<laughs> Widzowie mają bekę z kota. Mika, jesteś sławna. Jak się czujesz, Mikuś?
Ty cały jesteś w kudłach?
Oj tam.
Dobra, już starczy.
Nie, babciu.
Co nie no?
Widzowie chcieli.
Co ci?
To jest obietnica. Musi być.
No ale no ile ci mam jeszcze obcinać?
Dajesz.
No ty jesteś nienormalny.
Jestem. Nie ukrywam. Znowu super kiepski start.
Będziesz jak idiota wyglądał.
Widz mi napisał, łysego nie oglądam, bo nie wiem, czy nie jest rudy.
Dobra, jutro ci wyrównam, bo teraz ja nie widzę.
What does the future hold?
Dobrze.
Ścinaj, babciu, ścinaj. Uwierz mi, że tego nie chcę.
Czego nie chcesz?
Zetnięcia tych włosów.
No ale już nie dosztukujesz sobie. Dobra, starczy już, daj mi spokój.
Ścinaj, babciu.
Daj mi spokój.
Babciu, 7... Patrz! 7017 osób. Spójrz na czat. Przeczytaj, jak bardzo chcą.
Ale co chcą?
I tak pójdę jutro do fryzjera i będę na łyso. Chcą to widzieć, jak ścinasz mi włosy jeszcze bardziej. I tak nie odmienisz przeznaczenia.
No i wyjdziesz na ulicę i
Tak wyjdę. Nie, babciu, babciu. Widzowie chcą, a i tak obetnę włosy. Specjalnie wpłacili mi 4000, patrz, 4040 zł dzisiaj dostałem.
na łyso? I co, na łyso obetniesz?
Tak, obiecałem. Koleś, babciu, koleś mi obiecał wpłacić 1000 zł. Wiesz, ile to pieniędzy? Obiecał mi pod warunkiem, że będzie 2 albo 3000 widzów na streamie, już nie pamiętam, i że obetnę włosy. I ja powiedziałem, okej, jeżeli wpłacisz, ja to zrobię. On obiecał i to zrobił. Ja też muszę obiecać. Jeżeli nie spełnię obietnicy, będę totalnym sukinsynem.
To sobie jutro pójdę.
Nie, babciu. Wymogiem kolejnym było, że na 3000 osób właśnie przyjdziesz i mi obetniesz włosy i się zgodziłaś, jak się ciebie pytałem w pokoju. Pytałem się, zgodziłaś się. Obietnica to obietnica, babciu. Zrób to. Nie chcę tego, ale trzeba. Obietnica to obietnica.
No jak jeszcze ci mogę obcinać, no?
Ile wlezie? Obietnica to obietnica, babciu. Obiecałaś! Babciu, obiecałaś.
Weź się uspokój.
Ja też obiecałem.
So many possibilities.
Trzeba. Nie poradzę. Tego. Dobrze. Co się tu dzieje? A, skoczyłem do...
To jest okropne. Czemu ja robię to ze swoim życiem? Siedziałem, to jest bardzo kuszące.
Jak ja ci mówiłam, żebyś obciął włosy, to nie chciałeś, a teraz wariata jakiegoś z siebie robisz.
Co ja poradzę? Takie prawo ulicy.
Ty jesteś wariat.
Nie, brwi nie ogolę. Włosy mogę na łyso ściąć, ale brwi nie ogolę. Nieważne za jakie pieniądze. Chyba że ktoś jest milionerem, wtedy okej.
Weź ty się przestań wydurniać już.
Nie! O! <laughs> Ta arena. <laughs> Dobra, mam golda, mogę kupić kolejną. Arena, będzie 1-3. Na 10k ludzi wbijasz się w koszulkę tą różową k. Jak będzie 10 tysięcy ludzi, to mogę założyć tą różową koszulkę, nie wstydzę się jej. Co ja mogę zrobić za tyle many?
Kamil, przestań z siebie wariata robić.
A ja ginę. Mam 7 życia.